Kościół puszka WOŚP zamiast tacy. Ksiądz z żoną zszokowali i zachwycili na Podkarpaciu. Wpadały same banknoty. Uskrzydlone pieniądze, duże czarne serce. Nieprawdopodobne sceny w Łękach Dukielskich. Choć dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Polska wciąż jest podzielona w kwestii wspierania orkiestry, K S Roman Jagiełło pokazał, że sakrum i charytatywność mogą iść w parze w najbardziej spektakularny sposób. Proboszcz polskokatolickiej parafii, korzystając ze swoich uprawnień do posiadania rodziny, ruszył na kwestę wspólnie z żoną Martą. To, co wydarzyło się podczas niedzielnej mszy, przejdzie do historii regionu. Zamiast tradycyjnej tacy, wierni zobaczyli przed oczami słynną puszkę z serduszkiem. Sytuacja była bezprecedensowa. Podczas momentu ofiarowania K S Roman, który od trzydziestu lat służy w tej samej wspólnocie, przeszedł przez kościół z puszką wolontariusza, a towarzyszył mu ministrant. Efekt? Szokująco pozytywny. Proboszcz zebrał aż pięć cztery cztery pięć trzy osiem Z E, a frekwencja na mszy była dwa razy większa niż zazwyczaj. Przyjechali moi przyjaciele, doktorzy z uczelni, a nawet wierni z kościoła rzymskokatolickiego. Wpadały same banknoty, nie bilon. Relacjonuje z entuzjazmem duchowny. To dowód na to, że oddolna energia WOŚP potrafi przyciągnąć do świątyni nawet tych, których na co dzień w niej brakuje. Warto zauważyć fakt, że K S Roman Jagiełło i jego żona Marta są wierni idei Jurka Owsiaka od samego początku. Pani Marta przyznaje, że stała murem za orkiestrą jeszcze zanim poznała swojego męża. Najważniejsze to nie przeszkadzać tym, którzy chcą czynić dobro, podkreśla małżonka księdza, uderzając w ton, który w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, w obliczu bojkotu WOŚP przez niektórych polityków i hierarchów, brzmi wyjątkowo mocno. W parafii polskokatolickiej nikt nie miał problemu z tym, że proboszcz zamienił tacę na puszkę, bo formuła została wcześniej jasno zapowiedziana i zaakceptowana przez wspólnotę. Akcja w Łękach Dukielskich to potężny kontrast dla wydarzeń z Pałacu Prezydenckiego, gdzie Karol Nawrocki odmówił wsparcia fundacji. K S Jagiełło udowadnia, że na podkarpackiej wsi, dwudziestu kilometrach od Krosna, można budować mosty tam, gdzie inni stawiają mury. Dzięki jego odważnej decyzji, pieniądze z niedzielnej mszy trafią prosto do szpitali na realizację celu zdrowe brzuszki naszych dzieci. Jak widać, dla dobrego pasterza i jego parafian pomoc chorym dzieciom jest ważniejsza niż sztywne trzymanie się tradycyjnych procedur zbierania datków. Internauci masowo chwalą postawę księdza. Tak powinien wyglądać Kościół blisko ludzi i ich potrzeb. Brawo za odwagę i wspólną akcję z żoną.
Czy przykład z Łęk Dukielskich zainspiruje innych duchownych w przyszłym roku? Jedno jest pewne, K S Roman Jagiełło stał się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku żywym symbolem tego, że pomoc nie ma barw wyznaniowych ani politycznych, a puszka WOŚP w rękach proboszcza może być równie święta jak taca. A wy co sądzicie o takim geście? Czy uważacie, że zbieranie do puszki WOŚP bezpośrednio podczas mszy to świetny sposób na zwiększenie zbiórki, czy może jednak taca powinna zostać przeznaczona wyłącznie na cele parafialne? Czy fakt, że ksiądz zbierał fundusze razem z żoną, dodaje tej akcji autentyczności? Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod tym tekstem, co myślicie o tej podkarpackiej rewolucji. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, by być na bieżąco z każdą taką niezwykłą historią z serca Polski.